Jutro zaczyna się konklawe i wszyscy spoglądają już na to, w jaki sposób dokonuje się wybór, w jaki sposób szuka się kandydata. I też niektórzy wspominają, w jaki sposób wybrano papieża Franciszka. Zajrzałem do jego autobiografii. Był to ranny pociąg o godzinie szóstej. Zaszedłem wcześniej do księgarni i właśnie znalazłem tę książkę. W pociągu, kiedy ją otwarłem, zacząłem czytać. Po chwili musiałem sprawdzić, czy to jest ta książka, którą rzeczywiście kupiłem, bo zaczynała się, zaczęła się jak y, sensacyjny film y, z zatonięcia Titanica. Potem już było tylko ciekawiej i pokazuje, jak bogate, jak Boże życie od y, właśnie lat dziecinnych poprzez dorastanie y, prowadził Jorge Bergoglio. Ostatnio też dowiedziałem się o uzdrowieniu, którego doznała pewna osoba. Poznałem ją niedawno. Była na mszy w intencji papieża Franciszka po jego śmierci i po tej mszy poczuła się znacznie lepiej. Jej dolegliwości, poważne, zdrowotne dolegliwości, z powodu których przygotowywała się do operacji, zupełnie jakby znikły. Czeka jeszcze na potwierdzenie lekarskie, ale jest to zdecydowanie potwierdzenie tego, że papież Franciszek, papież miłosierdzia, który zmarł na Wielkanoc i był pochowany w przeddzień święta Miłosierdzia, że już pierwsze uzdrowienia się dokonują poprzez jego wstawiennictwo.